Wywiad będzie rzeczywiście bardzo gorący, bo z nami lider punktowy, no i lider taki przez wielkie L biało-czerwonych, Maciej Lampe. Maciek, gratuluję tego zwycięstwa. No i co mogę powiedzieć, chyba w imieniu wszystkich kibiców bardzo cieszymy się, że znowu jesteś z nami.
To ja dziękuję bardzo. E, Zawsze bardzo miło przyjeżdżać na reprezentację, szczególnie jak mamy taki cel jak teraz i okazję, także cieszę się, że jestem.
Nawet jak trzeba troszeczkę dolecieć, bo z Chin to jest kawałek drogi, umówmy się.
Kawałek, tak, tak. Ale miałem szansę też polecieć do Monachium e, na dzień, zobaczyć moich lekarzy, także dobrze było i, i się dobrze trafiło, że też są takie <clears throat> FIBA Windows, gdzie można uciec z China troszeczkę i potem wrócić, także w Chinach też dobrze idzie, także się- jestem zadowolony.
No właśnie, twój przypadek pokazuje, że w Chinach można zbudować solidną formę. Górowałeś nad rywalami i w Holandii, i dzisiaj w meczu z Włochami. Też tak to postrzegasz, że rzeczywiście ta konkurencja nie była zbyt mocna na twojej pozycji?
Czy co, przepraszam?
Czy konkurencja ze strony Holendrów, to wiemy jak było, ze strony Włochów dzisiaj, czy dali ci popalić centrzy, czy to nie było takie znowu trudne zadanie, żeby ich ogrywać, bo wychodziło ci to znakomicie?
No, w koszykówce nic nie jest łatwo. E, mamy bardzo dobry zespół, e, wierzymy w nasz zespół i mi się wydaje, że to widać na boisku, jak teraz gramy.
Co jest najsilniejszą stroną tej drużyny, twoim zdaniem?
Droga do tego, do tego miejsca, gdzie teraz jesteśmy, była długa w naszej reprezentacji i nie była łatwa. Mi się wydaje, że przez te lata e, wszystkie walki między zawodnikami, między też federacją i, i te wszystkie historie teraz się tak ładnie złożyło, że mamy bardzo fajną grupę ludzi, którzy chcą jak najlepiej dla polskiej reprezentacji, dla, dla, dla polskiej koszykówki. Także naprawdę ładnie się wszystko składa i ja jestem szczęśliwy, że mogę, że mogę tutaj być.
To bardzo fajnie brzmi. Dwa mecze do końca eliminacji, najpierw Chorwacja, potem ten deser z Holandią. Miejmy nadzieję, to już będzie świętowanie. To co, widzimy się w Chinach? Zapraszasz?
Nie chcę nic jeszcze mówić, bo jeszcze tam nie jesteśmy, ale mamy, mamy taką nadzieję, tak, oczywiście.
Moc i papiery na to zdecydowanie są.
Są, są, na pewno są.
Okej, ostatnie pytanie takie off the record. Dlaczego twój syn biega tutaj w koszulce Roberta Lewandowskiego, a nie, nie wiem, LeBrona Jamesa?
Bo tylko taką sprzedawali tutaj na stadionie, mi się wydaje.
Szczery do bólu Maciej Lampe, serdecznie dziękujemy za ten występ. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, dobranoc.
Dziękujemy.